Niektórzy ludzie naprawdę nie zasługują na to, aby zostać zwycięzcami loterii. Od kobiety, która wygrała dwa razy na loterii, mieszkającej teraz w przyczepie, do gościa, który za wygraną w loterii wykupił sobie wyjście na wolność z więzienia. W tym odcinku przedstawię wam 10 zwycięzców, którzy w finalnym rozrachunku stali się 10 przegrywami. Evelyn Adams wygrała loterię dwukrotnie. Można by ją zatem uważać za jedną z najszczęśliwszych kobiet na świecie. Niektórzy ludzie nawet nie wygrają ani razu w loterii, a ona wygrała dwukrotnie. Pierwszy raz wygrała w 1985 roku, a drugi raz po niespełna 12 miesiącach. W sumie wygrała ponad 17 milionów złotych. Jak to na kobietę przystało, było jej ciągle mało. Postanowiła, że spróbuje swoich sił w innej dziedzinie, w kasynie, gdzie tak dużo szczęścia do wygranych już nie miała. Zmarnowała tam ponad 15 milionów złotych. Minęło sporo czasu od tamtej chwili, a Evelyn wciąż mieszka w przyczepie, którą udało jej się zakupić za resztki pieniędzy z wygranej. Cóż, kasyno zawsze wygrywa. Kali Rogers z Wielkiej Brytanii przeżyła prawdziwy trudny okres po tym, jak wygrała w loterii ponad 15 milionów złotych. Co może być złego w wygrywaniu pieniędzy? Niekiedy schemat jest podobny. Imprezy, fajki, alkohol i narkotyki. Do tego, jeżeli mówimy o kobietach, dochodzi jeszcze seria operacji plastycznych i mnóstwo prezentów dla przyjaciół i rodziny. Takie tam zwykłe wydatki. Tak szybko jak przyszła wygrana, tak samo szybko na koncie zostało 10 tysięcy złotych. Za 15 milionów mogła ona żyć, no co prawda nie jak Lord Kruszwil, ale po prostu jak Lord. Tryb życia, jaki obrała, doprowadził ją do tego, że w tym momencie jest zatrudniona jako pielęgniarka za najniższą krajową. Nie można powiedzieć, że jednak nic jej nie zostało, implanty i botoks wciąż są w jej ciele i mają się dobrze. Amanda Clayton została milionerką po wygraniu loterii państwowej Make Me Rich. Szczerze mówiąc, ta wygrana była tak naprawdę jej jedną z największych życiowych porażek, przynajmniej tak uważała. Mogła ona wygrać ponad 100 milionów złotych, a wygrała zaledwie 5 milionów. Pech chciał, że jedna liczba nie siadła, więc postanowiła, że wygraną w loterii przeznaczy na kolejne losy, które kupowane były przez nią w hurtowych ilościach. Brak kolejnych sukcesów ją dobijał, w międzyczasie trochę kradła, trochę nadużywała białego proszku i finalnie zmarła z powodu przedawkowania. Szczęśliwe rozpoczęcie, smutne zakończenie. Michel, czyli facet ze zdjęcia, jest zhańbionym zwycięzcą loterii Eurojackpot. W 2002 roku wygrał 50 milionów złotych w wieku 19 lat. Jeżeli o niego chodzi, nie miał on najlepszych pomysłów, jeżeli chodzi o wydawanie lub inwestowanie pieniędzy. Większość inwestował w kokainę. Oprócz zakupu jednej z największych rezydencji w swoim mieście, był on znany z ekstrawaganckich zakupów i częstego płacenia paniom do towarzystwa za swoje usługi. Dobre kobiety kosztują sporo,
A ja bólę za nią jak za prezydenta.
co w finalnym rozrachunku okazało się, że do 2012 roku udało się mu stracić wszystkie pieniądze. Dziś pracuje w fabryce ciasteczek w Szkocji. Mówi, że jest szczęśliwy, niezależnie od tego, że jego tygodniowa pensja w tym momencie wynosi tylko 200 funtów.
W 2012 roku John Ross Jr. wygrał loterię, dzięki której co rok przez 20 lat miał dostawać ponad 200 tysięcy złotych. Podczas wywiadu po ogłoszeniu wygranej John powiedział, że zamierza on wykorzystać pieniądze na zakup samochodu. Młody człowiek nigdy wcześniej nie posiadał samochodu, no i chciał spełnić swoje marzenie. Jak dotąd wszystko brzmi normalnie, ale wkrótce potem John został aresztowany za próbę kradzieży Hondy Civic. Jak na ironię, John musiał wykorzystać sporą część pieniędzy, które wygrał na loterii, aby uniknąć więzienia. Wygrana w formie comiesięcznej pensji jest całkiem popularna na całym świecie. Charlie po wygranej na loterii pewnej sumki pieniędzy wpadła na genialny pomysł. Pomyślała sobie, że weźmie sobie kredycik i będzie go po prostu powoli spłacać z ekstra pensji. Niby spoko pomysł, kasę z kredytu dostaniesz od strzała, a miesięczne raty spłacisz sobie z loterii. Nie wiem jak u Adrian z matematyką, ale wzięcie dwa razy większego kredytu niż wygrana na loterii nie mogła skończyć się dobrze. Co miesiąc na jej konto z loterii spływa sumka w wysokości 4000 zł, a miesięczne spłaty kredytu, który wzięła, to prawie 8000 zł. W tym momencie Adrian próbuje spłacić swój dług wynoszący ponad 50 tysięcy dolarów. Nie wiem, kto jej dał taki kredyt, ale według mnie warto nie wagarować w podstawówce. Jonathan to prawdziwy biznesmen, a przynajmniej takim się wydawał. Wygrał on w loterii 175 milionów złotych i jak na prawdziwego mężczyznę przystało, kupił on dom dla siebie i dla swojej mamy, a resztę zainwestował w swoją nowo otwartą firmę. Postanowił on stworzyć własne show z wolną Amerykanką w roli głównej. Show to nazwał Wrestilcious, gdzie do walki na różowym ringu stawały dwie zazwyczaj skąpo ubrane kobiety. Z jakiegoś powodu program ten stał się niezbyt popularny, ale przynajmniej Jonathan próbował. Ten gościu jest moim faworytem do objęcia tytułu największego przegrywa tego zestawienia. W 1998 roku wygrał on loterię Super 7 i zainkasował 40 milionów złotych w wieku nieco ponad 20 lat. Nie okazał on się jednak gościem, który ma żyłkę do interesów. Wolał zainwestować w siebie i w imprezy. Wszystko stracił w ciągu jednego roku, a niektórym wystarczają przecież tylko dwie dychy, żeby dobrze się bawić. Kilkadziesiąt lat temu ta zacna kobietka wygrała na tamte czasy kilkaset tysięcy dolarów, co po przeliczeniu na dzisiejszą wartość pieniądza dałoby kilka milionów dolarów. Większość zdobytej fortuny dzięki zwycięskiemu kuponowi postanowiła wydać na najdroższe ubrania znanych projektantów mody. 4 lata później ogłosiła bankructwo. Chłopaki, rada dla was. Dwa razy zastanówcie się, gdy będziecie zabierać swoje kobiety na zakupy. Robert B. to facet, który zgarnął kwotę 27 milionów dolarów, czyli prawie 100 milionów złotych, nie tak dawno, bo w 2010 roku. Był on entuzjastą szybkich samochodów i alkoholu. Za ponad 70% zarobionych pieniędzy wybudował sobie prywatny tor wyścigowy. Do tego doszło kilkadziesiąt szybkich samochodów, a po ponad 5 latach stał się bankrutem. Podobno zjadły go podatki od nieruchomości i większość ze swojej kolekcji samochodów musiał sprzedać, by mieć za co spłacać długi.
To wszystko w tym zestawieniu. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł wam do gustu. Jeżeli chcecie drugą wersję, drugi odcinek takiego zestawienia, dajcie znać w komentarzach. Jest jeszcze sporo osób i sporo historii do pokazania.